Partnerem odcinka jest Lajokat. Link w opisie. Witam, witam się, Eczko, z tej strony Maxima, to jest taki malutki niespodzianka odcinek. Ze mną jest Ankator, który tutaj zaproponował mi grę wspólną. W tej chwili prowadzi streama. Ankator, przywitaj się też z moimi widzami.
Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie.
Ja się <laughs> witam też z widzami Ankatora na streamie. No i dzisiaj sobie poodkrywamy uroki 1.16, w tym Nether, próbujemy dojść do niego i zobaczymy, co tam nowego jest. Co ona gubi się? Nie umie trafić do ula. Co ty ją bijesz?
<laughs> Ach, fuck. Czerwona się zrobiła.
No <laughs> Lamer!
I droga też.
Czekaj. Słyszysz lamera? Jest tu.
Ty no?
<laughs> Chodź tu, lamer jest.
Nie? Wiesz co można?
<laughs>
No dzięki, że mnie ukarała. No pa, jak we mnie nabrałem, już mam połowę paska.
Odejdź trochę.
No co to ma być, kurde?
Kurde, jaki karabin! O ja! No da się przed tym chronić?
Patrz, jakie one zasięg mają w ogóle.
<laughs> Ja pierdzielę, jak można tak daleko pluć?
Ła! O nie, creeper!
Pokaż, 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 pokaż. O nie! <laughs>
Ej, bo mi czat pisze, że były diaksy.
Gdzie?
Nie, gdzieś u góry. Tutaj jest emerald. Nie, no same emeraldy widzę. Trolują.
Trolują. Diaksy, panie diaksie, panie diaksie, diamenciku. Biednemu zawsze.
A tak to mnie 50... Tak.
O ja pierdol! Arabska noc.
Psst, mordo, ej.
Tak?
Masz X-raya.
Nie.
Kurde. <laughs> No kurde, łażę po 18 poziomie. Wiem, że rzadziej się znajduję na tym poziomie, ale kurde, łażę cały czas po kopalniach i powinienem chociaż na jedno trafić w końcu.
Wyłączyłeś diaksy. Jest! Mam!
Cieszę się.
Mam diaksy. Proszę, 3. Raz.
Chodź ze mną.
Dwa. Duż cholera! Hahaha. Jesteś?
Yo, yo, MC motherfucker.
Jest. Chodź, tutaj jest ta... Musimy szukać diaksów. O kurde, Ankator, <laughs> znalazłem diaksy. Po półtora godziny. Mamy 5. Nareszcie możemy iść do netheru. Patrz.
Tu, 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 tu. Nie zapomnij w montażu dodać jakiś totalnie kozacki soundtrack, że wiesz, że już budujemy, nie? Po półtorej godziny w sumie. Godzinę 40.
Po co nam był diamentowy kilof?
Nie wiem, też się uparł.
Ja pier...
Chcesz powiedzieć, że przez półtorej godziny szukaliśmy diaksów tylko po to, żeby mieć diamentowy kilof? <laughs> Nie wiem. O nie. Półtorej godziny. Półtorej godziny. Nie wzięli wody. Lawy, co ja gadam? Ja już sam nie wiem, co gadam przez ten czas.
No co to?
Co się stało, Szymon pyta. To się stało, że przez półtorej godziny żeśmy szukali diaksy tylko po to, żeby Maxim miał diamentowy kilof.
Dawaj, dawaj. <laughs> Ale ja myślałem, że chcesz wykopać. No dobra.
Ale po co, jak można wylać? Mamy już portal, mordo. Ja myślałem, że ty chcesz mieć po prostu diaksowy kilof już do netheru po prostu.
Łóżko. Ha! Uff. Taki...
Nie zmienia to faktu, że cię utopię w drugim odcinku w lawie.
No. Nie zmienia to faktu, że to ja mam łuk.
A sobie możesz mieć, ja będę miał piglinów po swojej stronie.
<laughs> A, ty masz złoto.
Da.
Ja też mam złoto. <laughs>
No zaraz nie będziesz miał. Dobra, kochani, dziękujemy wam bardzo za ten odcinek.
Ukośnik clear.
Może Maxim się pożegnaj, ty będziesz gospodarzem tego odcinka.
No, dzięki, że byliście. Trochę trwało, zanim Ankator ogarnął, że nie trzeba diaksu do portalu. <laughs>
Ja od początku o tym wiedziałem.
Ja też wiedziałem, myślałem, że chcesz to wykopać.
Ten kilof powinien teraz wylądować w lawie i tak ci odpowiedzieć na szukanie tyle...
Dobra.
Nie, nie, dobra, nie.
<laughs>
Niemniej jednak, kochani, zapraszamy was na drugi odcinek, który myślę, że już w najbliższym czasie wyląduje na YouTubie. I to u Maksima, i u mnie, także wyczekujcie kolejnego odcinka. Na pewno wybierzemy się do Netheru. Oprowadzę Maksima i się postaram, żeby bardzo soczyście się topił w lawie.
Będziemy się nawzajem podtapiać.
Dobra, trzymajcie się, cześć.
No, na razie, hejka. O Boże.
Nienawidzę cię, wiesz?
Ja ciebie też kocham. <laughs>
Nie.